Spójrz w niebo rozgwieżdżone, jak smugą świetlistą kometa tor swój znaczy, gasząc wokół wszystko. A mrok ten coś rozbudza i kształtów nadaje. Zachowaj lepiej czujność i czekaj, co dalej.
Widziałyście w nocy kometę? Nie, a widziałyście wielką kulę zielonego światła na niebie?
Pradawna legenda mówi o niezwykłej komecie i o związanej z nią tajemnicy,
Halo?
która wkrótce zostanie odkryta.
Kim jesteś? To było dość ciekawe.
Słyszałaś ten ryk?
Ryk? O taki?
Nie. Nie. Jelonka!
Wiesz, jak to usłyszysz, wiej.
Wróżki rozwiną skrzydła i zaryzykują wszystko,
Ty coś kombinujesz.
Kto, ja?
Przestań udawać. Dobrze znam tę minę. To ja ją wymyśliłam.
by odmienić losy przystani elfów
No dobra, tylko postaraj się nie krzyczeć.
Ja nie krzyczę! Łapię powietrze!
i zdobyć wiernego przyjaciela.
Mówiłaś, że ta legenda nie jest prawdziwa.
Mówiłam, że pozory mogą trochę mylić.
Disney przedstawia.
Jest zagrożeniem dla przystani elfów.
Więc co byś z tym zrobiła?
To, co trzeba.
No co wy, naraziłam was kiedyś na jakieś niebezpieczeństwo?
Nie raz.
Nadal nie mogę się wyprostować.
Odkryj prawdę.
Czy według was wygląda na groźnego drapieżnika?
Jelonka ma dobre serce. I tyle.
Poczuj magię.
Ruszamy do akcji!
Podążaj za marzeniami.
Pierwszy raz rozum i serce każą mi zrobić dokładnie to samo.
Dzwoneczek i bestia z Nibylandii.
Wyglądasz jak krzyżówka Didelphis marsupialusa z Bison occidentalusem. Pluję.
Fu, bo mi naczynka popękają.
W kinach od szesnastego stycznia.